Stajnia wieżowa, odcinek trzeci, sezon pierwszy. Tytuł tego odcinka to Stare, Stare dzieje. O, cześć Oreo.
O, cześć. No, cześć, Oreo.
E,
No, cześć. Muszę porozmawiać z siostrą. Zaraz przyjdziemy. Dobra. Zaraz przyjdę.
dobra.
Dobra, no, no bo przepraszam, że robiliśmy ci przykrość. Wiem, że jak wszyscy ci wybaczali, jak byłaś mała, to ich biłaś, ale nie wiem, czy się zmieniłaś.
Nawet nie zauważy.
No i jeju, przepraszam. Dobra, brat, ale wiesz,
Nawet nie zauważysz.
nie, że ja się zmieniłam,
Nawet nie zauważysz, jakby była duchem.
że wiesz, jakbym nie wiedziała, że coś robisz.
Ona nie widzi, że ty się zmieniłaś i jest wściekła. To nie, ona myśli dalej, że jesteś starą blusą.
Ale ja, ja nie jestem starą blusą. Ja się zmieniłam.
Ale ona tego nie widzi. Ona musi najpierw się przy... Ona, ona sobie, sobie złe rzeczy mówiła. I tak w ogóle, ona, ona tego po prostu nie widzi.
Dlaczego nie mówiłaś, że się zmieniłaś? No bo wstydziłam się wam to powiedzieć. No wiem, wszyscy teraz to prawie są w szoku, bo nikomu tego nie mówiłam. I będę musiała przeprosić Blossom za to wszystko. Nawet za te bicie, jak byliśmy małe.
Jaką blusą? Ty jesteś blusą, to jest princ.
A, no to, no to Princess. Bo muszę jej wybaczyć, że ją...
Przeprosić.
No przeprosić, że, że ja ją biłam.
Mogłabyś, Rossa, mogłabyś się nie wtrącać w, w ich rozmowę?
No i tak się stało. Wybiliście mnie, ja się od was nauczyłam. Znaczy, no, od, od was, po prostu, od was. Od nas? To to wszystko od nas? No tak, od was.
Ale my nie wiedzieliśmy. Wiem, że nie wiedzieliście, ale musieliście wiedzieć. No, ale... Ale jak to? Ty, ty, ty jesteś już dorosła. Nasza mama nie żyje. Skąd wiesz? No, no od hej. No, od mojej dziewczyny. No wiadomo, że od twojej dziewczyny, bo od kogo innego. Dobra, stop scena. Princeso.
Co?
Przepraszam.
Przepraszam, nie przyjmuję.
Dlaczego? Au. Czemu? Ale dlaczego? Mówiłam. Przecież to od was, a od kogo innego. Nie od mamy, nie od taty. Nie od... Hmm. No to pa. Pa.
Dziwna jakaś. Dobra, idę.
No, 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 no. No, ona powiedziała, że to od nas.
No, na pewno nie od was, ponieważ wy tacy nie byliście.
Właśnie, że byli...
No dobra, ale, ale, ale ona by się nie mogła od tego od was nauczyć, bo ona była niby taką grzeczną dziewczynką, której...
Kiedy?
Kiedyś. Ona udawała taką grzeczną dziewczynkę i teraz myśli, i teraz myśli, że to ona jest ofiarą. Ja naprawdę nienawidzę jej.
Ale słuchaj, poszliście razem na górkę. Naprawdę, ona już nie chce atakować.
Chcę.
Ona się zmieniła.
Ja nie, ja nie wierzę. Słuchaj. To nie, to nie jest prawda. Ja to wiem.
Ale skąd wiesz? Przecież ja jestem jej, jej bratem i wszystko wiem.
Przecież ja wiem lepiej o niej od ciebie. Ona myśli, że ona jest ofiarą. Nagadała coś Rosie i tak w ogóle, a... Proszę cię, uwierz mi.
No,
No, Oreo.
no dobra. Idź już. No. I co? Nie wierzysz mi? No nie. A niby dlaczego? Jezu! Bo ci teraz popchnę. Wiesz, że jestem jak, on, jak ona, ale... Jezu! Albo pójdziesz, albo cię wepchnę przez tą wielką górę. Chcesz tego? I weź na dach. Naprawdę się zmieniłeś. Wiesz co? I co ona powiedziała? Chodź. Dobra.
Czego chcesz?
No, wiem, że mój brat nie wierzy mi, ale...
Nie udawaj tej najmilszej, bo przecież ja cię znam. Wiem o, o, o tobie lepiej niż on, a wiesz co? Chodź na solo, będziemy się bić. A! Gra skończona. Ej! Ach! Jestem lepsza. Bo mam chłopaka. Przykro. Och, udało się, Oreo.
Dlaczego?
O, to jeszcze raz. To jeszcze jedno solo, dobra. Haha. Dobra, zaczyna się jeszcze raz.
Wiem, że skończyłem za późno. Wracam!
A! Sama wpadła.
Tego nie było.
Sama wypadłaś.
Na końcu. Dobra, to na koniec.
Tu jestem. Ech. Nie oszukuj! Oszukujesz, bo nie można tak naskakiwać. Ha. Myślisz, że jest, myślisz, że jesteś silniejsza?
Ale skakiwania. Tak, stopy.
Dziękuję, Oreo, że mi pomogłeś. Dziękuję bardzo. Kocham cię.
No, ja ciebie też. Bla, bla. Proszę.